Cześć, witam Was serdecznie na kanale Wędkarski Challenge i zapraszamy na kolejne wyzwanie wędkarskie. W dniu dzisiejszym z Łukaszem nad zalewem Jagodno. W poszukiwaniu, w poszukiwaniu ryb, po prostu w poszukiwaniu ryb. Tak więc zobaczymy, co dzisiaj będzie się działo. Dzisiaj jestem, no w sumie można powiedzieć trochę na zaproszenie Łukasza, ponieważ jestem nieprzygotowany, jeżeli chodzi o zanęty i przynęty. No i zobaczymy, zobaczymy, co dzisiaj będzie się ciekawego, ciekawego działo. Dzisiaj feeder. No i jedziemy. A jak widzicie, kupa sprzętu przywiezionego za mniej talentu.
Mniej talentu.
Nie, będzie talent chyba, bo jak tu widzę, że tu jest naprawdę, to jest do, dobre przygotowanie. Łukasz będzie kręcił towar na dzisiejsze łowienie. A masz fajny ten, fajne, fajne wiadereczka kompaktowe. No to, to jaka to firma, bo to takie kolory Bertini chyba. Dobra, co podajemy, panie?
Wonder Yellow, Wonder Black i Wonder Black. No.
O, proszę bardzo. I wszystko jasne.
Dokładnie.
Nastawiamy się na ryby karpiowate.
Dokładnie. Karasio, leszczo, jazio, okonie.
O konie. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Dobra. No tutaj Łukasz wcześniej od razu rzucił okiem na kolor dna, żeby wiedzieć, jak się dopasować. <clears throat> I co nam wyjdzie? Wyjdzie nam taki kolorek. Wyjdzie jaki wyjdzie, nie?
Dokładnie. Taki brązowo, brązowo ciemny, no.
No.
Ten lokos? Dużo na to łowisz? Dobre to?
Bardzo, bardzo. Łowię tylko na to całe ostatnie trzy sezony i myślę, że to jest to, naprawdę.
Bardzo. Mhm. Mhm. No, ja jeszcze na to nie łowię.
A na drugą będziemy mieli mączkę rybną, także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mhm.
Trochę konopi dodamy, żeby nie było.
Ale to widzę, takie to szybkie mieszanie towaru, to od razu wiesz, o co chodzi.
Tak.
Wiesz, co masz zrobić. No i dobra. Jak dużo chcesz tego podać?
Nie, na początek
A tylko łowić na ten, czy będziesz nęcił?
na początek takich dużych, dużych koszyków tych do nęcenia, no nie wiem, cztery z pięć, no i zaczyna, zobaczymy, jaka będzie reakcja.
Mhm.
Jak nie będzie w ogóle, to będziemy dalej sypać. Jak, jak nie, to wejdziemy w mączkę rybną, no zobaczymy.
No dobra.
Dobra, to jest to, to.
I to zużyty olej silnikowy, tak?
Dokładnie.
No. O aromacie melasy.
O, <laughs> miał być melasą.
<laughs> No dobra. No mamy tam gdzieś około pięciu stopni, nie?
Mhm.
Na plusie, więc...
Ma być osiem albo dziewięć, także zobaczymy.
Powiem ci, że tak trochę jak Magda Gessler tutaj napierdziela, widzę. Tutaj
<laughs> Dokładnie.
bo przepisy na żywo wychodzą.
Wszystko jest, wszystko jest live.
No tak, tak. No tak, najlepiej się sprawdza w wędkarstwie.
O, ciach.
No i dobra. Gotowe?
Tak jest. Jedziemy.
No i skoro mamy możliwość skorzystać e, z kulki skanującej Deeper Chirp Plus, no i zobaczymy, czy są tu jakieś ryby. Ostatni, pierwszy i ostatni rzut. Okej. <clears throat> Ile tam mamy? No, jesteśmy połączeni. No cały czas dwa i jeden, dwa i dwa.
Pięknie, zero ryb, to mi się podoba.
No może być. No tu równiutko jest.
Mhm, mówiłem, że będzie tak samo wszędzie.
No.
dziewięć stopni ma woda, czyli nie najgorzej.
No. Jak mamy pięć stopni teraz.
Tam, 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 tak da, daleko tam nie tnij.
Daleko?
Mhm.
Dobra.
To jest cały epik.
Jest. Czyli ostatni rzut sondy. Nie no. Próbujemy. Może być? Czy jeszcze?
Jeszcze dwa razy dwa.
Jeszcze dwa razy dalej.
No tak, tu jest blat po prostu.
No.
O to chodzi właśnie w tych rybach tutaj.
Z racji tego, że w dniu dzisiejszym będę testował nowy kij feederowy, kijek Sportex, Sportex Germany Exclusive czterdzieści osiemdziesiąt gram. Zapowiada się bardzo fajnie, no ale nie mam zbudowanego zestawu. To pokażę Wam na szybko, jak zrobić sobie najprostszy, szybki zestaw, zestaw do łowienia klasycznym feederem. Mam tutaj plecionkę zero dziesięć, do tego przypon strzałowy zero dwadzieścia dwa i kręcimy, słuchajcie, najprostszy zestaw pod klasyka feederowego. Na żyłkę główną, znaczy na tą strzałówkę dajemy koralik. Tego typu łącznik koralik z zagrawką do wymiany, do wymiany, słuchajcie, koszyków. Dalej dajemy stopery. Ja tym razem dam trzy stoperki. Za stoperami robimy skrętkę, ale przed skrętką jeszcze dajemy, słuchajcie, łącznik do szybkiej wymiany koszyków. Tego typu to są łączniki Walkfish. To są chińskie łączniki. Testuję je od jakiegoś czasu, bardzo fajne. W rozsądnych, w rozsądnych pieniążkach. No, chyba wziąłem trochę, wziąłem większy ten łącznik. Są mniejsze. Tak, są mniejsze. Dajemy łącznik. <clears throat> Robimy skrętkę. Jest około tam siedmiu ośmiu centymetrów.
Pętelka. Ja tutaj zrobię podwójną. O, by tutaj była do stopera grubsza. No i przy samym łączniku też zrobię jedną pętelkę. Ok. O, mamy skrętkę. No. <clears throat> I zestaw praktycznie, praktycznie gotowy. Do tego damy jeszcze, słuchajcie, koszyczek. O, dużymi koszyczkami zanęcę czterystogramowymi. O, nie na łącznik. Łukasz już łowi. O, tego typu rozwiązanie. Mamy e, e, skrętkę, która odbija od koszyka, dzięki czemu zestaw nie będzie się plątał. Ja to, to jest woda, e, woda stojąca, więc e, urywamy sobie denko, odkładamy. No i dobra, i czas rozpocząć nęcenie, a potem łowienie.
No jak tam, panie, ryby?
Bardzo dobrze, tak jak się spodziewaliśmy, zero. <laughs> Kompletne zero na razie. A zobaczymy, co się może zadzieje.
Plan jest, plan jest taki, że jak tutaj się nic nie będzie działo, to ruszamy na spinning, nie?
Dokładnie. Może jak te chmury przejdą, bo się kończą,
No, to coś się zadzieje.
to coś się zadzieje, no. Zobaczymy.
No, zaczyna się rozpogadzać. Ta poranna taka mgła zaczyna schodzić. Wilgoć.
Jakieś coś tutaj, teges,
Jakaś narracja musi być.
jakaś przebitkę.
Przebitkę kaczory. No i dobra, niestety nic się nie działo, jeżeli chodzi o feeder. E, składamy sprzęt, przezbrajamy się na spinning, spróbujemy e, może jakiegoś, za jakimś drapieżnikiem ruszyć. No i co? No i fajnie. Znaczy nie fajnie, że nie było ryb, natomiast no tak niestety jest już tą późną porą, mamy jedenastego listopada, więc no na, na tą rybkę trzeba po prostu sobie zasłużyć, trzeba ją wychodzić. Niemniej jednak, słuchajcie, nie lada gratka, konkurs na kanale Wędkarski Challenge, który właśnie niniejszym ogłaszam. Konkurs, a do wygrania wędka marki Sportex Feeder czterdzieści osiemdziesiąt gram wyrzutu, trzy trzydzieści długość, przelotki typu, e, typu słuchajcie, S I K, e, uchwyt Fuji, bardzo fajne wędki, trzy szczytówki, e, jedna, dwa, trzy uncje. Jednouncjowa dzisiaj była grana, bardzo delikatna, myślę, że szczytówki węglowe e, i co najważniejsze, bardzo fajne, jeżeli chodzi o te wędki. Rzadko się to zdarza w wędkach, słuchajcie, szczytówki, o, tak jak widzicie, e, ostatnia szczytówka antysplątaniowa. Więc bardzo fajnie, bardzo często tracimy te, te, te szczytówki szklane w momencie, kiedy tam się tam plecionka czy żyłka, czy żyłka gdzieś tam zaplącze o, ten, o tą przelotkę szczytową, bardzo często strzela nam, strzela nam i mamy problem, musimy obcinać. Tutaj ten problem jest w tych wędkach rozwiązany. Tak więc wędka ta do wygrania w konkursie na kanale Wędkarski Challenge, organizowanym razem z marką Sportex.
No i co? Oczywiście trzeba, jakie są warunki e, udziału w konkursie wygrania tej wędki. E, jeżeli chodzi o post konkursowy, znajdziecie go na stronie, e, na fanpage'u na Facebooku marki Sportex, na który Was serdecznie zapraszam. Oczywiście, e, jeżeli chodzi o warunki, trzeba być subskrybentem kanału Wędkarski Challenge, to jest pierwsza sprawa. Trzeba lubić, polubić stronę e, na fanpage'u, fanpage Sportexu. Link oczywiście, linki macie do, do, do tych stron, do tej strony, do tego fanpage'u w opisie. No i tam macie, tam macie link, tam macie post konkursowy. No i co? Zapraszam do wzięcia udziału w konkursie, do wygrania feedera marki Sportex. A my się przezbrajamy i lecimy poszukać trochę okoni i szczupaków. Może sandaczy.
Może lepiej nie.
No w sumie to nawet dla kinematografii byłoby dobre.
No, <laughs> domyślam się.
Warunki, słuchajcie, pogodowe podłe. Zmieniam gumkę. Tym razem relaksik. Zobaczymy, może przyniesie rybkę.
Cieszę się. Kurwa, nie wierzę. Pierwsze branie. Jaki duży ty.
Czekaj, nagramy go tak ładnie. Jak to się mówi? Na bezrybiu.
No, to i rak ryba. Ale jak poczułem ładnie, ty.
Na bezrybiu, słuchajcie, i rak ryba. jeden zero w rakach.
Dokładnie.
No i słuchajcie, prawdopodobnie miałem branko sandaczowe. Zobaczcie. Gumka ściągnięta, puknięta, zębiska puknęły. Niestety się nie wcięło. Gumka jeszcze cała, no ale niestety. Poczułem, przyciąłem, ale było już za późno. Polujemy dalej. Włączam kamerę, może się uda nagrać, słuchajcie, branie nawet. Jeżeli powtórzę oczywiście. Okej, mamy. Mamy to. Był, był strzał. I to nie mały chyba.
Nie wiem, co to jest, czy, czy, nie, czy nie kapota.
Elegancko.
Nie, to ryba, dobra.
Dobra? Łukasza za...
O kurwa, zszedł.
O, shit.
O kurwa, jaka faza.
No to tylko ryby. Słuchajcie, w to miejsce, gdzie miałem ściągniętą gumkę, zawołałem Łukasza. Ma trochę lepiej przygotowany sprzęt. O, ładna gumeczka. Pokaż, jest coś tego dziabnięte?
No, jest chyba coś, nie? Tutaj zęby. No. No dawaj, próbuj, może stoją. No i słuchajcie, kończymy tą nierówną walkę. Zimno jak cholera. Nic nie bierze. Trzeba, trzeba wracać na chatę. E, jeszcze chciałem wam pokazać taką fajną, fajną pakę. Może być super prezent na święta, jeżeli chodzi o Deepera, echosonda Deeper Chirp. Do tego ter, te, termos na gorący napój na te chłodne dni. Idealny. No i taka, e, taki komin. Super, super fajny, ciepły, wygodny, niedrażniący. E, myślę, że bardzo, bardzo fajna sprawa, jeżeli chodzi o jakieś tam świąteczne prezenty. Myślę, że każdemu wędkarzowi może się przydać. No a my kończymy tą nierówną walkę. No i trzymajcie się, cześć. Ja jeszcze zapraszam na kanał e, Łukasza Wędkarze z Wesolandii. Na kanał, na profil, na fanpage na, na Facebooku.
Powiem ci tak, ja jeszcze
Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Komu się podobało, oczywiście zostawcie łapkę do góry dla osób nowych, na dole macie przycisk subskrybuj. Kliknijcie, będzie zostawiać informacje o nowych filmach. Ja się z wami żegnam. Już teraz zapraszam was na kolejny odcinek na kanale Wędkarski Challenge. Trzymajcie się, cześć.